Cześć wszystkim i witam was serdecznie w Twierdzy definitywnej edycji i misji osiemnastej pod tytułem Koniec Wieprza. Moi drodzy, w tej misji, jak sam tytuł wskazuje, zakończymy żywot parszywego wieprza i zajmiemy się wilkiem. Nie przedłużam i przechodzimy do fabuły.
Lud zamieszkujący ziemię Wieprza ma już dość wysokich podatków i gotuje się do powstania przeciwko ciemięscy. Wybiła godzina pomsty za śmierć lorda Wełnowora. Jeśli pokonasz wrogów w tej bitwie, szale zwycięstwa w całej wojnie przechylą się na naszą stronę.
Nakazano ci opanować ostatnie hrabstwo Wieprza i oblegać jego warowną siedzibę. Raz już zdobyłeś ten zamek szturmem. Tym razem jednak zadanie nie będzie tak łatwe, gdyż wszystkie zniszczenia zostały usunięte, a garnizon obrońców jest teraz znacznie większy. Nasz prosty, bezpośredni atak taranem wtedy okazał się skuteczny, ale teraz może nie wystarczyć. Zbuduj kilka wież oblężniczych i spróbuj sforsować mur zamczyska.
No i dobra, oczywiście poziom bardzo trudny zaznaczamy. Mamy cel misji zabić wrogiego lorda, tylko i wyłącznie zabić wrogiego lorda, także wykorzystamy to oczywiście i zrobimy dokładnie to, o co prosi nas gra. No dobra, to co? Nie przedłużamy i przechodzimy do misji. No i dobra, na sam począteczek oczywiście spowolnimy sobie tempo do powiedzmy czterdziestu. No i zobaczmy, jaką armią dysponujemy. Jest ich całkiem sporo, aczkolwiek sami widzicie, że na dzień dobry już mamy straty w włócznikach, których natychmiast przesuniemy nieco w dół, żeby no, nie marnować ich więcej.
Możesz na nas.
Bardzo dużo wojsk mamy na siedzibie Wieprza. No i samego Wieprza oczywiście też mamy na swoim, swojej warowni, swojej siedzibie głównej. Generalnie rzecz biorąc, atak w tej misji przeprowadzimy w tym miejscu, dokładnie tutaj. Przekopiemy się przez fosę, wcześniej czyszcząc sobie smolnerowy włócznikami. No i wbijemy się w tym miejscu wieżą ruchomą, przeciśniemy się tędy, zejdziemy po schodkach i polecimy wprost na wieprza. Mam nadzieję, że uda się nam to za pierwszym razem, tak więc słuchajcie, nie przedłużamy i zaczynamy grę. Ok, pięknie nam włócznicy uciekli, super sprawa. Kusznicy strzelają jeszcze naszych włóczników, niestety jakimś cudem ich jeszcze trafili.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
No nic, trudno.
Tak jest.
Zgarniamy wszystkich, przesyłamy ich dalej, oczywiście. Lecimy dalej. W tym kierunku zbieramy tutaj całą naszą armię.
Możesz na nas liczyć. Wiadomość od wieprza. Uciekaj, kurczaku, bo ci przytnę skrzydełka.
Zobaczymy, kto komu przytnie skrzydełka wieprzu. Mam nadzieję, że ta misja bezproblemowo nam pójdzie. Już ją przechodziłem wcześniej na podstawowej wersji Twierdzuń oczywiście. Nie pamiętam, jaki wynik wtedy osiągnąłem. No, podejrzewam, że będzie to coś w podobie.
My są Ruchy, ruchy.
Zgarnijmy tych łuczników i kuszników.
Dokąd tym razem?
Oni nie będą nam potrzebni zbytnio w tej misji, ale mimo wszystko miło by było ich użyć do obrony chociażby przed tymi pałkarzami, którzy teraz na nas maszerują. Bardzo dużo pałkarzy do nas Wieprz wysłał. Przeczekamy ten atak i zapiszemy sobie grę jako punkt wyjściowy, gdyby przyszło nam ponowić misję. Dobra, nagramy. To jest M osiemnaście.
Zapisywanie.
No i dobra, to jest nasz punkt wyjściowy. Zbierzmy wszystkich pałkarzy w tej chwili w jednym punkcie. dwieście trzydzieści jeden ich mamy, a mamy też i dwieście dwadzieścia pięć włuczników. Dobra, mamy trzy grupy włóczników i rzucamy ich do ataku w to miejsce. Pojedynczo, grupa po grupie, tak żeby pozbyć się smolnych rowów spod murów zamkowych z Wieprza. No dobra, pierwsza grupa poradziła sobie całkiem nieźle. Skasowała naprawdę sporą ilość smolnych rowów. Poczekamy teraz, aż ten pożar się skończy. No i lecimy drugą grupką włóczników. Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze więcej tych smolnych rowów pogasić. Dobra, jeszcze tutaj jakbyście odpalili te smolne rowy, to był, byłoby świetnie. Ale niestety nie dali rady. Dobra, ruszamy od razu trzecią grupą, odpalamy smolne rowy w tym miejscu i powinno być git. No nic, nie udało się nam tych smolnych rowów odpalić. Zostało nam dziewięćdziesięciu dziewięciu włóczników. No dobra, słuchajcie, teraz grupki po około dwudziestu pałkarzy trzeba porobić. I spowalniamy teraz tempo gry do czterdziestu i wysyłamy naszych dzielnych pałkarzy na zakopywanie fosy. W międzyczasie podsyłamy wieżę i taran nieco bliżej zamku Wieprza. Myślę, że teraz te smolne rowy na pewno się odpalą. Spróbujmy kontrolę większą mieć nad tym wojskiem. Dobra, wysyłamy teraz włóczników razem z taranem i wieżą oblężniczą i w sumie możemy też już pozostałych stu pięćdziesięciu dwóch pałkarzy wysłać do ataku. Włóczników wysyłamy tutaj w celu takim, żeby taran miał bezpieczne dojście do murów. No oczywiście w międzyczasie będą nam ginąć wszyscy pozostali też, ale no takie już życie, taki już los. Ładnie udało się nam przebić przez fosę. Wieża nie atakuje. Taran ma atakować. Dobra, chyba musimy wysłać też pałkarzy niestety.
Najważniejsze, żeby taran spełnił swoje zadanie. No wieża bardzo mocno obrywa niestety. Wlewamy się do środka wszystkimi pałkarzami. Wieża się ustawia i mamy wejście zaraz na mury. Mamy wejście stu dwudziestu pięciu pałkarzy, nawet stu dwudziestu sześciu. Lecimy po murach, lecimy w to miejsce. Tu, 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 na tą wieżyczkę. Tu jest bardzo dużo smolnych rowów na dole, także staramy się tego uniknąć za wszelką cenę. Czemu oni biegną naokoło? O co tu chodzi? O co tu chodzi? osiemdziesiąt jeden pałkarzy? Myślę, że damy radę. siedemdziesięciu trzech pałkarzy. Ach, musimy zabić tych wszystkich łuczników w tym miejscu, bo inaczej odpalą nam smolne rowy. Dobra, padli. pięćdziesięciu siedmiu pałkarzy. Okej. Nie jest źle, mogło być lepiej. Wynik może być niemrawy. Okej, wybiliśmy ostatnich łuczników w okolicy. Wlewamy się teraz na siedzibę zamku Wieprza. czterdziestu pięciu pałkarzy, damy radę. Można powiedzieć, że w ostatniej chwili wdarliśmy się na zamek. No i myślę, że to, co mamy, już spokojnie da radę z tym, żeby pozbyć się wieprza z tego. No i dobra. Ładnie poszło. Zostało nam jeszcze trochę wojsk z tyłu. No, ale wynik nie będzie jakiś zachwycający. siedemnaście tysięcy dwieście, moi drodzy. osiem, prawie osiemdziesiąt procent jednostek straciłem niestety w tym ataku. Zdaję sobie sprawę z tego, że mogę to zrobić lepiej, ale mnie to satysfakcjonuje. Poza tym chciałbym dla was nagrać jeszcze jeden odcinek dzisiaj, także biorę się do roboty. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszonka w kolejnym odcinku z Twierdzy Definitywnej Edycji i kampanii podstawowej. Cześć!